Często myślę zatrwożony, czy każdy z księży ma kalesony? Zimy tu mroźne, słupek w minusie, a taki ksiądz też pracować musi. Dlatego takie ja mam wrażenie, powinni dostać takie zimowe wyposażenie oraz sort letni, w którym wyglądałby też przyzwoicie, aby pracować w tym kanadyjskim strasznym humicie. Więc do naczalstwa na Watykanie ja dziś przesyłam to me przesłanie, w którym przedstawiam do rozpatrzenia wszystkie szczegóły kleru ubioru i wyposażenia. I tak, na sezon wiosenno-letni należy wydać w marcu lub w kwietniu białą koszulkę z długim rękawem, białe trzewiczki, zwiewny szaliczek i rękawiczki, białą chusteczkę, białą czapeczkę, na dokumenty bielutką teczkę, biały długopis z niebieskim wkładem i również bidon na orężadę, biały plecaczek z białą bielizną, aby nie świecił w lecie golizną, i zapasową sutannę z kory, to na upalne, duszne wieczory. Oraz gdy przyjdą deszcze i pluchy, duży parasol, aby był suchy, bo mokry kapłan jak zmokła kura, jak on ma służyć, gdy mokre pióra? Jak też ma służyć ludziom pomocą rano, w południe, a nawet nocą? A teraz okres jesień i zima. Tu każdy z księży winien otrzymać czapkę podbitą białym sobolem z małym uchwytem na aureolę, ciepłą koszulę z białej flaneli i podkoszulek cały też w bieli i kalesony z białej bawełny, białe onuce, dwie z owczej wełny. No i na koniec małe wymogi, białe futrzane buty na nogi. Liczę na odzew w papieskich biurach. Czas skończyć śpiewać i grzebać w piórach. Należy zebrać konwent seniorów i niech ustalą tam kilka wzorów. Proszę o pośpiech, piszcie e-mailem na moje konto. Pozdrawiam mocno, Zenek z Toronto.